Czołem myślącym.
Chwała frontowcom.
Jako zbiorowość niezwykle trwale chronimy się, uciekamy od surowej prawdy. Chwytamy się, szczerze mówiąc, każdej tej nitki takiej złudnej nadziei, żeby, broń Boże, nie zmierzyć tylko się z tą surową prawdą. Żyjąc w takim dosyć jak gdyby wysokiej temperaturze, zresztą też w życiu publicznym, jak widać, tego publicznego sporu też wysoka, wysoka jest ta temperatura. Czasami warto by wypadało wyjść, wystawić sobie główkę na ten mrozek, trochę tego chłodu, wstrzemięźliwości i zupełnie inaczej można na to spojrzeć. Spróbujmy więc dzisiaj na te obecne, bieżące tak zwane wydarzenia spojrzeć, ale oczywiście w takim szerszym kontekście. Natomiast w pierwszej kolejności po wielu rozmowach z naszymi frontowcami taka uwaga, moim zdaniem zasadnicza. Kochani, nie żyjmy historią. Pamiętajmy, że nasze życie jest po to, żebyśmy my ją tworzyli. Życie historią powoduje, że część z Was, nieźle nawet ogarniając tak zwane te mechanizmy, procesy historyczne, ale pozostała w takim gipsie, w zastygnięciu. To nie o to rzecz chodzi. Ona ma być nam historia tylko jakąś nauką, wyznacznikiem, pewnym drogowskazem. Ale twórzmy historię, bo to jest nasze życie i nasz czas. I teraz przechodząc do tych bieżących wydarzeń. Kochani, z czym mamy do czynienia? Mamy dwa porządki prawne. W obecnym państwie mamy dwa porządki prawne. Dochodzi do tego, że ministrowie, byli ministrowie, posłowie w siedzibie prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej są aresztowani przez policję, znajdują się w areszcie. Jakieś w tym momencie siedziba telewizji publicznej jest okupowana. Telewizja publiczna na migracji, na uchodźstwie nadaje, tam zabrała sygnał, nadaje zupełnie z innych miejsc. I czy my to słyszymy? I wyobraźcie sobie, gdyby to się działo na terenie Federacji Rosyjskiej, gdyby to się działo na terenie Republiki Białoruskiej, jaki jazgot byłby tu w Polsce? Przecież Polacy nie wytrzymają, nie mogą żyć, jeżeli nie przejrzą się w zwierciadle, jak to jest źle na wschodzie, tak? Czy my to naprawdę widzimy, zauważamy? Wyobrażacie sobie narrację polityków? Wyobrażacie sobie, jaka opinia publiczna, społeczeństwo, w jaki sposób by pluło, wylewało kubły różnego typu nienawiści na naszych wschodnich sąsiadów, gdybyśmy mieli do czynienia z takimi zjawiskami. To jest bardzo istotna, bardzo ważna refleksja. A zwróćcie na to uwagę. To się dzieje tutaj, w kraju nad Wisłą, u nas.
Niektórzy mówią, że słyszycie takie głosy publiczne, grozi nam wojna domowa. Chcę wyprowadzić, i to pod takim słowem honoru, z wielkiego błędu. Polaków nie stać na wojnę domową. Nigdy nam to nie wyszło. Już w czasach piastowskich, a mieliśmy sporo tych różnych wydarzeń, przynajmniej do Kazimierza Wielkiego. Później faktycznie prawdziwa wojna domowa, która wybuchła w 1648 roku, czyli tak zwane powstania kozackie, gdzie powinniśmy się coś z sobą zrobić, jako Rzeczpospolita dogadać. Następnie różnego typu nasza Konfederacja Barska, czy swoista insurekcja kościuszkowska i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. My nigdy nie potrafiliśmy zrobić wojny domowej. Co to jest prawdziwa wojna domowa? Taka jak się udaje Francuzom, Amerykanom i tak dalej. To oznacza, że jedna ze stron bierze przewagę i prowadzi w dobrym czy złym kierunku, ale buduje w jakiś sposób państwo, przemodelowuje je. My nigdy tego żeśmy, nam nigdy to nie wyszło i nie wyjdzie. I nie zabierajmy się za to, ale my jesteśmy mistrzami, specami od wzajemnego wykańczania się, takiego długiego. Czyli ta niegasnąca domowa pożoga, to co przestrzegałem, to po prostu nas czeka. Na to żeśmy zasłużyli, bo to są procesy, tacy jesteśmy. To, do czego w życiu żeśmy publicznym doprowadzili w jakości dzisiejszego naszego państwa, każdy ma limit błędów. Państwo też. Państwo to projekt polityczny, przypominam, nic więcej. Państwo jest tylko projektem politycznym. Więc limit błędów wyczerpaliśmy lub jest ewentualnie na wyczerpaniu. Stąd jesteśmy w dosyć przełomowej sytuacji, ale niestety, powtarzam, poprzez wojnę domową nie rozstrzygniemy tego, bo my się do tego nie nadajemy. To tym wszystkim, którzy są, ale wzajemnie się wykończać, lata osłabiać i tak jak zaczynam od tego powstań kozackich i tak dalej. Świetnie, walczyliśmy między sobą, żnęliśmy się ile możliwe. No i co? I kto na tym skorzystał? I wtedy skorzystała Moskwa. I skorzystały czynniki zewnętrzne. Tak jak obecnie teraz. To nie jest przypadek. Myślicie, że ten wewnętrzny chaos, to osłabianie się, jeszcze tłumaczyłem. Dzisiaj beneficjentem tego są Stany Zjednoczone, bo mają wspaniałe tu w Europie narzędzie do rozgrywania swoich interesów. I nieważne, kto będzie prezydentem. Dopóki Polacy będą tacy, a nie inni, dopóki nie będą mieli suwerenności politycznej, dopóki będą wspaniałym narzędziem z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych. Wy tego nie słyszycie. Zobaczcie, jedna z drugą stroną ping-ponguje się, obraża politycznie, ale wiedzą o tym, ale do sedna sprawy nie chcą dotrzeć, no bo są kontrolowani.
I teraz może waga polityki. Czy do nas to dociera? Dzięki Bogu 75% Polaków, 3/4 poszło do wyborów. Czy wreszcie waga polityki do was zacznie docierać? Czy nie widzicie? Na temat tych, co mądrych nie poszli, to na koniec przypomnij mi.
To jest, pamiętam.
Do nich specjalnie trzeba mówić. Ale mówimy o tych normalnych. Poszliście do wyborów. I czy myśmy mówili znacznie wcześniej, to było proste, bo to jest proces. To, co się dzieje, jest normalnym, to znaczy jest to nienormalne, ale normalnym w tym procesie, prawidłowym dla tego procesu. Ten chaos, ja nazwę to polityczny dom wariatów. Rzeczpospolita Polska obecna doszła do poziomu politycznego domu wariatów. I w tym politycznym domu wariatów, który niestety w mojej opinii mieści się w stodole, my wszyscy żyjemy. I teraz tak, śmiać się czy płakać? Nie, to jest wielka nadzieja. Dwa gangi w tym domu wariatów, składające się z wariatów autentycznych. Pomiędzy sobą dwa, czy tam składające się też z różnych grupek. Tłuką się, biją, niech się biją. Wyraźnie przed wyborami mówiliśmy, dziękujmy Bogu, że jedni i drudzy każdego obywatela Rzeczpospolitej są wrogami. Mówię o obecnych partiach politycznych, które zasiadają w polskim parlamencie. To są nasi wrogowie, bo nie ma znaczenia, jak oni się nazywają, co tam niby reprezentują, co obiecują. Tak czy owak. Ośrodek koordynacyjny, zewnętrzny, czyli w tym wypadku Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, etc., etc. I tak jest ten sam. Więc z mego punktu, z naszych punktu interesów jako Polaków, są nasi wrogowie. Im bardziej się oni osłabiają, wykańczają, tym lepiej. Niech się tłuką. Naszym zadaniem w tym domu wariatów w stodole tylko wyciągać ich tam gdzieś, odciągać za nogi i tak dalej. No bo wiadomo, to fetorek będzie, żeby po prostu nie śmierdziało. To jest nasze zadanie. Ale jest potężne zagrożenie, przypominam. To jest ta stodoła przysłowiowa. W związku z tym w trakcie tego ferworu no gdzieś iskry paść mogą i cały nasz domek, czyli projekt polityczny Rzeczpospolita spłonie. Więc wiaderka z wodą i za wszelką, czyli ten chłód z naszej strony, to jest nasze dzisiaj zadanie. I tam, gdzie są zarzewia zbyt poważnego problemu, gdzie zbyt mocno iskrzy i wszystko nam z dymem może pójść, no musimy zadziałać. Musimy wtedy wykazać się tą rozwagą i Po tych stronach zewnętrznych ograniczać jak gdyby ten spór na miarę możliwości, a oni niech się tłuką. Nie żałujmy ich, nie płaczmy nad nimi. To jest korzystne i dobre, ponieważ po czymś takim, jeżeli chcecie przetrwać, jeśli przetrwamy, to dopiero do was, do państwa zacznie docierać waga polityki i odpowiedzialności za życie. A szczególnie w miły sposób kieruję to do dwudziestoparolatków, trzydziestolatków, trzydziestoparolatków, bo wy macie już przesrane życie na wstępie. Wy już nie macie tego życia, bo wam ktoś zniszczył to życie, bo wam ktoś zniszczył to państwo. No ci, którzy dzisiaj to właśnie robią. Społeczeństwo i warci jego politycy, przedstawiciele. Ale to ze względu na nieszczęście waszego pokolenia. Na waszych barkach przyjdzie, jeśli coś z tej ojczyzny zostanie, tego państwa, odbudowywać je i kierować lub ponieść niesamowitą. Tych już nie będzie. Oni się wykończą. Ale wy, niestety, z punktu widzenia nawet biologicznego, żyjecie i żyć będziecie musieli. Nie da się tak odejść nagle. W związku z tym jeszcze raz powtarzam, pokoleniowo to właśnie dwudziestoparo, trzydziestoparo, czterdziestoparolatkowie. Dzisiaj to od was zależy i stać was. I jest ku temu, dobrze, głośnik jest, jest ku temu odpowiednia masa. I teraz przejdźmy do tego bieżącego wydarzenia. Pan Mariusz Kamiński i tam przy okazji ten Wąsik, tak, on Wąsik się nazywa?
Tak.
Ja, ten grubszy, wyższy i tak dalej. No ale skoncentrujmy się, bo to jest istota sprawy, na panu Mariuszu Kamińskim. Przypominam, że to jest twórca Centralnego Biura Antykorupcyjnego w 2006 roku, CBA. Jasne? Twórca tej instytucji, która miała Rzeczpospolitą Polską chronić przed korupcją. Która miała chronić przed korupcją. Następnie od 2015 roku, listopada, do listopada 2023 roku Mariusz Kamiński, koordynator służb specjalnych, człowiek odpowiedzialny przez 8 lat za służby specjalne, za CBA, ABW, etc., etc. Zrozumcie to. To jest człowiek, który gro odpowiedzialności za państwo polskie ponosił niejednokrotnie wyższą niż nawet premier w poszczególnych dziedzinach. Następnie Mariusz Kamiński od 2019 roku do 2023, czyli przez okres prawie 5 lat, minister spraw wewnętrznych i administracji. A szczególnie w bardzo trudnym okresie wojny za płotem i tak zwanej pseudopandemii. Przypomnijmy to sobie. I Te dwa wyznaczniki niech rzutują na ocenę pana Mariusza Kamińskiego. Tak przy okazji pan Mariusz Kamiński zakończył, jest historykiem i miał bardzo interesującą pracę, wiesz, magisterską.
No.
Terroryzm w powstaniu styczniowym. Mi? No tak, to dużo tłumaczy. Mi to niezwykle jest pod każdym względem bliskie, ponieważ pradziad mój, żandar w powstaniu styczniowym, robił to, co z Polakami trzeba, z Polakami w pierwszej kolejności. Czyli kwestia patriotyzmu, wspomagania, jakie to ci powierzę. Idziesz do oddziału. Jasne? Pan Mariusz bardzo ciekawym jest pod tym względem człowiekiem i pod tym względem bardzo mi bliskim. Dobrze zaczął. Ale to właśnie człowiek, który mimo że niby tworzy historię, ale tylko chyba żyje historią. Niestety nie stworzył tej historii, która powinna być i potrzeba. Zresztą my tak w różnych środowiskach dostało ksywkę Jeżowa. A ktoś tam nie wie, to niech sobie doczyta. Zresztą dużo rzeczy wskazuje, podobnych u pana Mariusza Kamińskiego. I teraz bardzo konkretnie. Młody Polaku, bez względu na płeć, bo też jesteś Polakiem. Chyba tu feminizmu nie ma.
Nie.
Więc młody Polaku, jeśli dzisiaj masz, załóżmy 30 lat i masz przesrane życie i wiesz, że żadnego mieszkania nie kupisz i wiesz, że będziesz spłacał długi za tych mądrzejszych, którzy ci porobili, no i wiesz, że dzięki tej żywności, którą ci dajemy, długo nie pożyjesz i będziesz jeszcze konał w męczarniach i tak dalej, to cię czeka dokładnie. A i że kupa cwaniaków ogrywała cię, ogrywa i będziesz sobie patrzył, jak śmigają furami. To drogi Polaku, zawdzięczasz to panu Mariuszowi między innymi i w znacznej mierze panu Mariuszowi Kamińskiemu, żeby to do was dotarło. I to, że on został oskarżony, bo miał do tego lepkie ręce, czyli fałszowania dokumentów i takich robienia prowokacji, za ten okres 2007 roku, nie oceniam, nieważne. I to, że dzisiaj znalazł się w anclu, jak Pan Bóg przykazał, też tego nie oceniam. To nie w tym rzecz. Ale spróbujmy ocenić pana Mariusza Kamińskiego, koordynatora służb specjalnych od roku 2015, ministra spraw wewnętrznych od roku 2019. I teraz tak. To, że nas, jako Polaków, środowiska polskie, konserwatywne, narodowe, służby inwigilowały, rozbijały, to komu zawdzięczamy? Temu człowiekowi Mariusz Kamiński osobiście za to odpowiada. To, że złodzieje pisowscy Okradali państwo, potężna korupcja, gdzie funkcjonariusze CBA podlegli panu Mariuszowi Kamińskiemu, w kwestii pana ministra, senatora Romańczuka, pana Ardanowskiego, bo co, u prezydenta i wy nowa władza też się dogadujecie i będziecie Ardanowskiego chronić? Tam są wszystko w CBA papiery. Pan Arkadiusz Czartoryski, CBA, BW, tam wszystko są papiery. Nie chcę już wymieniać, bo to nie o to chodzi. Z imienia, nazwiska ich można walić. I tego nie żałujmy nowej władzy. Prośmy nową władzę. Dziękujmy Bogu, że nowa władza, która niczym się nie różni, bo swoich takich doda. Ardanowskich, Romańczuków, tam innych. Też się wśród nich znajdą, oni już czekają na to. Bo to jest jedyna okazja. Tak, władza dla nich jest tą okazją. Ale to nie jest ich wina. To my wybieramy. Państwo żeście wybierali. Godny naród, godnych reprezentantów. W czym problem, no nie? I teraz wracamy do tego Mariusza Kamińskiego. Te wszystkie spółki różnego typu. Ta korupcja na wysokich szczeblach. To przerzucanie pieniędzy w różne fundacje, publicznych naszych pieniędzy, żeby tak jak Jarek Kaczyński zgodnie powiedział. My musimy stworzyć nową elitę. Tak, tą wiesz, pisowską i tak dalej. Tak, dokładnie, to jest prezes Jarosław, premier Kaczyński. Na uszy. Sam słyszałem, widziałem, co oni robią. Więc musimy dojść do pieniędzy, do tych różnych rzeczy i w ten sposób ugruntować, jaką elitę, neobolszewią jesteście. Elitę neobolszewików, złodziei. To jest w ten sposób? W ten sposób dochodzicie? To są wasze legiony? To wasze okopy? To wasze kombatanctwo? Złodziejskie kombatanctwo. Koordynator do spraw służb specjalnych, tak? Pegasusy to wszystko inne. Śledzenie nas, po kolei rozbijanie takich. Dalej, minister spraw wewnętrznych administracji. No, ja się nie interesuję tą pseudopandemią, ale doświadczyliśmy wszyscy, doświadczyliście zachowań służb policji wówczas, tego bezhołowia. A tak by się chciało tym sloganem polskim powiedzieć. No żeby to była Białoruś. Ale nie ma Białorusi. Tu nad Wisłą nie było Białorusi. Dlaczego mówię, żeby była to Białoruś? No bo tam w kwestii maseczek tego wszystkiego było normalne, racjonalne zachowanie. Wprost przeciwnie. Pan prezydent Aleksander Łukaszenka zwracał uwagę. Powiem po polsku, lekko pieprzył tych, którzy nakazywali ludziom noszenie maseczek i te bzdury. Oczywiście maseczki w szpitalach, gdzie to trzeba, to nie jest tak, że jesteśmy jacyś głupi.
Nie jesteśmy głupi i zapaleni. Gdzie trzeba? Oczywiście. Ale nie można było tego traktować absurdalnie jako pewnego nakazu, który był bzdurą, w żaden sposób nie odpowiadał rzeczywistości. Było to jedno potężne kłamstwo po to, żeby tresować społeczeństwo. Treser Rzeczpospolitej Polskiej Mariusz Kamiński. Pamiętajcie komu, co, żeście zapomnieli, komu to zawdzięczacie. Dalej, co się stało po rozpoczęciu specjalnej operacji wojennej na Ukrainie? Co się stało z granicami? Zaraz do granicy białoruskiej wrócę, ale najpierw od tego. Zamiast, i to z wielkim szacunkiem do biednych Ukraińców, którzy tutaj szukali na polskiej ziemi schronienia, zamiast rejestracja zgodnie z prawem międzynarodowym, obozy dla uchodźców, status uchodźcy. Co oni zrobili? Oni się pogubili, otworzyli granice. 90 parę procent. Wspaniali Ukraińcy. Ale kilka procent. Źli ludzie. I nie wina Ukraińców, i nie wina Polaków, że ktoś, komu powierzono, dano władzę, miał pilnować, nie dopilnował tych wilków. Są teraz wśród nas. Ile broni przepłynęło, tak? Ilu bandziorów przepłynęło? Mariusz Kamiński, nadzorca, protektor bandziorów. Mało? Dalej. Służby od 16 roku pozwalały banderowcom na polskiej ziemi szkolić się, ABW nie miało nic do powiedzenia na Podkarpaciu i dalej. To są tylko przypadki, które osobiście wiem. Co? Protektor ośrodków terrorystycznych. Dosłownie. Terroryści rosyjscy, którzy niby tutaj jakiś swój rząd robią. Tu się szkolą, tu są na polskiej ziemi. Ośrodki terrorystów rosyjskich. No już to, co jest najgorsze. Ośrodki terrorystów białoruskich. Mariusz Kamiński odpowiada. Gdzie są służby? Gdzie polskie służby? Gdzie organizuje się organizacje tutaj terrorystyczne, wrogie w stosunku do polskiego społeczeństwa, wrogie w stosunku do sąsiadów, gdzie daje się kazusy na możliwy konflikt międzysąsiedzki, tak? Gdzie tworzy się alternatywne rządy. Kto za to odpowiada? Mariusz Kamiński. Pamiętajmy o tym. Straż Graniczna. To, co się zamknięte granice, nasze krzywdy, nasze straty i to, co się działo, zabici ludzie. Czyli tak, nienawiść do tych imigrantów, nienawiść. Oni rozsadzali nienawiść. Zresztą to takie malutkie i nienawistne, jak widzicie.
Wołowej skóry by nie starczyło, żeby wszystko to spisać. I teraz odpowiedzcie sobie. Popatrzcie na te obrazki jakiegoś prezydenta, który mieni się prezydentem, kryształowy człowiek. No tak, kryształ, te kawałeczki ze zła zbudowane, z przeniewierstwa, z antypaństwowości. Tak, to są ich kryształy. Ten człowiek nigdy nie powinien oglądać światła dziennego. Nigdy. I nie będzie oglądał. To, co jest na razie, to jest ten cyrk. Później to wszystko, o czym mówiłem, jest na pewno na liście. Na liście przesłanej z ambasady Stanów Zjednoczonych, że wy go za mocno nie trzepcie. Zresztą jak tych wielu. Tak, oni mają swoje listy, których nie należy. Nowa władza nie ma prawa i nie powinna do nich się czepiać. Są za to jak gdyby inni. Na pewno są chronieni. Ale ta nowa władza, która niczym się nie różni, a jest gorszą i będzie gorszą, i to zapowiadam, to jest rzeczą naturalną, kiedyś będzie musiała też ustąpić. I powtarzam, ten człowiek nigdy słońca nie ujrzy i nie powinien już ujrzeć. A teraz popatrzcie, zbiórki tam robią. Gdybyście popatrzyli, jak oni okradali państwo. I wy zbiórki. I to wszystko pod płaszczykiem rodziny. Głodówkę ma. Faktycznie, wiecie, on ma poważny problem. No, my tam kilka razy żeśmy się spotykali. Osobiście się za bardzo nie znamy. Nie miałem powodu do tej osoby, ale znam bardzo dobrze wszystko środowisko i tych ludzi jego, kolegów. No tamto on ma głodówkę. Jest na odwyku. I z tym faktycznie będzie miał problem. Jak on biedny tam przeżyje bez tej dawki? Faktycznie. No to jest największy problem. I troskać się należy o jego zdrowie. Mam nadzieję, że zabezpieczone. Nic sobie nie zrobi, bo musi doczekać się właściwej kary. No, wydaje mi się, że chyba właściwie to nakreśliłem, tak? No i teraz to trochę inaczej wygląda ta rzeczywistość. Oczywiście wszystko jest teatrum. Całe to rozliczania są i będą oczywiście. Ale teatrum przed narodem, żebyście w to zagrali. Waga polityki. Dziękujmy Bogu tym 75% ludzi, którzy wzięli udział. Was prosiłem zawsze. Wzięliście udział w wyborach. Nieważne z jakich przyczyn. To nie jest kwestia, żebym was usprawiedliwiał, co żeście narobili. Ale każdy z was kogoś coś wybierał. Patrzcie dzisiaj tego. Odpowiadacie. I teraz szczególne słowa kierujemy do jaśnie Panów, wielkich książąt. Ostatnio tego typu przedzwonił do mnie I mówię, a kogo żeście do niego wybrali? O, myśmy wygrali, bo myśmy nikogo nie wybierali. Wyobraźcie sobie. No ci, co nie poszli do wyborów. Z tych, co nie poszli, może z 10%, dziecko umarło, ojciec, ale też ojciec nie zwalnia przed myśleniem politycznym. Ale 10% z różnych przyczyn, ułomności, czegokolwiek można. Można ich skreślić, usprawiedliwić w jakiś sposób, ale 15% nigdy. To są ludzie najlepsi w naszym państwie, oni się czują. Oni nie mieli, jaśnie książętom oferty nie było. Oni nie mieli kogo wybierać, wyobraźcie sobie. A kogo ja pójdę? Przecież oni są lepsi. Ci, którzy nie poszli, oni są lepsi, tak. Przywileje mają. Na wszystko na mądrość, kochani. Wy, nie idąc, odpowiadacie dzisiaj za PiS, PO, wszelkie zło, PSL, cokolwiek, Konfederację. Podpisaliście pod tymi wszystkimi. Bo to tak jak na linii frontu. My walczymy. Nam trzeba amunicji, tylko amunicji. My i tak walczymy. My jej nie mamy. Wy mieliście, ale wasza amunicja sobie gdzieś tam leżała. Zadanie takie proste dla tych wszystkich filozofów, cwaniaczki, Polaczki to są też szczególnie. Ale tych wszystkich, którzy się też pomylili. Nieważne. Pomyliliście się, idąc w wyborach i robiąc to, co żeście robili. No ale cóż, rzeczą ludzką błądzić i dostawać w tyłek. Najlepsza nauka. Jak nie rozumie słowem, to pałą. I wtedy zrozumie. Taka prosta, staropolska zasada. I co teraz? Teraz to jest tak. Nauczcie się prawdziwej polityki. Czyli zbieranie podpisów to jest wspaniałe prawo w Polsce. Tylko wy narzekacie. Was nie stać na 100 tysięcy podpisów, żeby listę zarejestrować Polacy. Was nie stać, żeby 1000 ileś tam, łącznie z tymi kandydatami do Sejmu i Senatu, 1000 iluś Polaków w skali kraju wybrać, nas normalnych wybrać. Tych, którzy dadzą swoją tyłeczek w sadzie odpowiedzialności dla Rzeczpospolitej kandydować? Dzisiaj, jeśli dokładnie to wykonujecie, to w ten sposób walczycie z systemem, demontujecie i zmieniacie ten system. Samo nic nie przyjdzie. W międzyczasie wzajemnie się weryfikujemy, poznajemy. Trzeba umieć walczyć. Uważam, że każdy powinien to wszystko, co powiedziałem, zrozumieć prostymi słowy, trafiającymi do serca i ruszającymi duszę.